Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, jestem Toscik, zostawcie suba, łapkę do góry, komentarz macie na to 5, 4, 3, 2, 1, 0. Napisz w komentarzu, czy ci się udało. Tak w ogóle jeszcze się przywitam w Minecrafcie, bo odkryłem nowe emotki, mamy coś takiego moda pobrałem, więc witam się z wami. Mogę i salto wam zrobić teraz w Minecrafcie. Ale dobra. W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie tak o, po pieska w końcu. Miał swojego towarzysza. I oprócz tego jeszcze sobie takich parę rzeczy porobimy, jak na przykład buda dla niego. Jak na przykład buda dla niego. Ma nie chce, to ma. A ja chcę te ziemniaczki sobie odstawić. I zabrać jeszcze pszenicę od razu, bo chlebka nie mam. W ogóle poprzedni odcinek z Elytry był taki kozacki. Gdzie jest moja elytra? Był taki kozacki, widzowie. Tu jest moja elytra. Jeszcze po odcinku sobie dałem enchant na nią lepszy. Jaki ja mam tutaj? Ochrona niezniszczalność 2-2. Ale to lepsze niż to. To lepsze. Ja bym chciał jeszcze, widzowie, gdzieś tutaj miałem zapasowe, miałem 24 zapasowe, no. I dobra. Pójdziemy sobie, widzowie, teraz na pszenicę. Patrzcie, wszystko już jest ten zrobione. O, patrzcie, widzowie. Działa. Działa. Aj, dobra. Walić ten mob grinder, ale dobra. Zbieramy sobie pszenicę. Już ziemniaczki też mi się już rozrastają w ogóle. Ziemniaczki też mi się już rozrastają. Więc fajnie. Napiszcie w ogóle, widzowie, jakbyście to rozwiązali, bo tam w tej farmie jest takie małe wejście, mała klatka dla kurczaków, nie? Ona jest na dwie kratki. To jak tam wchodzić? Bo wchodzić mogę, ale jak wyjść później, żeby one nie wyskakiwały? Albo mam parę propozycji, na przykład elytrą byśmy wychodzili, albo nie wiem, nie mam innego pomysłu. Dobra, posadźmy sobie jeszcze od razu. W ogóle wczoraj do chyba Północy może siedziałem i planowałem odcinki, więc mamy następne 32 odcinki zaplanowane. W sensie pomysły, żebym nie... I więc takim sposobem będę szybciej nagrywał, bo już wiem co. A nie się zastanawiam ile. Tylko trochę się zastanowiłem ten i takie rzeczy porobiłem. I mogę wam zdradzić jedną taką malutką, malutką rzecz. Będzie fajnie. Nie, tak wam nie zdradzę, po prostu powiem wam, będzie fajnie. Po prostu wam powiem, będzie fajnie. Dobra, mamy tyle nasion i jeszcze tu mamy to. I dajcie mi ten chleb. Dobra. Dajcie mi ten chleb. Muszę sobie zjeść. O, i pójdziemy od razu spać, żeby w dzień sobie chodzić. Napiszcie w ogóle widzowie, czy fryzurka fresh. Bo się ściąłem. Może 4 dni temu, ale ściąłem się. Bo ja nagrywam na zapas odcinki. O, ja mam! Dobra, ja mam stack jeszcze. Jeszcze poza odcinkiem sobie siedziałem na Toscikowicach i sobie coś robiłem. Mamy 32 kości, 32 kości. I plus 14 jeszcze. I plus następne 32. O, i tak tyle nam na pewno starczy. Więc dobra, polećmy sobie do tego lasku. Na jakiegoś pieska, nie to. Na jakiegoś pieska. O tu. Polećmy sobie gdzieś dalej. Gdzieś tu może będą jakieś pieski. Myślę. O, tu jest creeper. Tam był creeper. Ej, tu jest więcej creeperów. Dobra, łazimy. Oj, nie, nie, nie. Łazimy i szukamy jakiegoś pieska fajnego. Bardzo bym chciał. Takiego... Jakiego, nie, może być ten szary? Weź ty. Weź ty się. Co ty robisz w ogóle? Kogo ty bijesz? Toscika chcesz bić? Aha, bo ja nie mam cierni sobie. To sobie zmieńmy na razie, żeby elitry nie marnować. Dobra.
Co ich tak dużo tutaj? W tym lesie, widzowie. Powie mi ktoś w komentarzach, czemu ich jest tutaj tak dużo? W ogóle pamiętajcie o... Kurczaki! A ja nie mam. Kurczę raz. Podkopujemy go. I ciebie też. Wrócę po ciebie. Albo dobra, ty nie. Ty, no, dobra. Tu jest królik, to ja królika nie chcę. Ja chcę pieska dzisiaj. Szukamy pieska. W takich lasach powinny być te pieski. Jakbyście się zastanawiali w ogóle, widzowie, co to jest na przykład taka warning ground items will be removed in no, 60 sekund, to chodzi o to, że jakby itemki mi się usuwają, co są na ziemi, żeby nie zaśmiecać serwera, tylko żeby sobie od razu się usuwały po prostu. Dobra. Aha. Gdzie jest ten piesio? Fajny psiaczek jakiś. Szukamy. Szukamy. Dajcie mi tego psa. No, halo. Ja nie wiedziałem, że tu jest ten biom. Nie wiedziałem nawet, że on tutaj jest. Ale w tym biomie to jedyne co znajdę to błoto. W tym biomie to jedyne co znajdę to błoto. Nawet mi się nie opłaca tam iść zbytnio. Owce. Kury.
No, następna owca. Kury. A psów nie ma. Jak na złość. Tuptuś. Bo ja to tak nazywam, widzowie. To jest tuptuś. No dobra. No, dajcie mi takiego psa.
6 months later.
No to jest ten osiołek, to go można wziąć, ale... Dobra, jesteśmy. Nie mamy niestety pieska, ale idziemy spać. Ale idziemy spać. No ja mam tyle kości, no. A on mi nie chce znaleźć, a on nie chce psa mieć. Nie chce mieć właściciela bardziej ten pies jakiś. Creeper. Oh man. Mhm. Szkieletor, krowy jakieś. No jeszcze więcej tych. No. No gdzie są jakieś psy? Dobra, widzowie. Widzimy się, jak coś po prostu znajdę, bo to tak się nie da. To za długi odcinek by był, widzowie, po prostu. Więc widzimy się, jak ja znajdę w ogóle te psy. No nie?
2,000 years later.
Ale widzowie, jeszcze tutaj raz polećmy i przeszukajmy to. Oj, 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 oj. Nie. Pieski. Ej. Pies. Mamy psa, widzowie. Cześć.
Mamy psa. Dobra, chodź. On się powinien tepnąć, nie? Czy mi się wydaje? Tak, on się powinien tepać. No chodź. Tepnij się. No tepnij się. O. I zobaczmy, czy ten piesek jest wierny. Atakuj. No. Grzeczny piesio. Mogę ci dać, chcesz, to masz. A chcesz? To chodź, zaatakuj jeszcze tą. No atakuj. Atakuj jeszcze tą. Dam ci kostkę na razie, bo mam tylko kostkę. Ale dobra. Dam ci... Jeszcze gdzieś tu była taka krówka. O tu, atakuj. Dobra, chodź, wracamy. Wracamy. I napiszcie w komentarzach, jak go nazwiemy. Widzowie. Wybiorę imię z komentarzy. A jak będzie jakieś słabe, to wybiorę sam. Ale jak dacie fajne propozycje, to wybiorę imię z komentarzy, widzowie. Tylko dajcie mi tu jeszcze tego węgla trochę. Widzowie. Cześć. Dajcie mi tu trochę tego węgla.
A tam nic nie ma, to chodź. Idziemy. Tam jest portal 1000 kratek, Messa jest trochę mniej. A tu zaraz będzie już nasze miejsce. Tak się robi? Przeramy się to? Aha, bo ja mam Silk Touch, że na kilofie. To jest właśnie najgorsze w tym kilofie. Oj, ona już słaba. Ona już słaba jest. Ona już słaba jest. Chodź. Chodź, psiutek. Brawo. Ci mogę dać chleb? Nie, mogę dać ci tylko to. To ci dam. Bo to już jest za tą górą. Na szczęście. To, oj. To już jest za tą górą. Więc... Ej. Aha, bo ja go usiadłem. Chodź. Teraz tepniesz się. On się tepnie zaraz. On się tepnie. No chodź. Zbuduję ci tę platformę do teleportacji.
O tak o właśnie, no. Zaraz się telepierdnie tutaj. No chodź. O. No kurde. Chodź. Chodź, Fafik. A, nawet fajne imię, Fafik. I jesteśmy. Tu już na 100% dojdzie. Da radę. Dobra, i teraz tak, zobaczcie. Bo o tutaj jest taka cobblestoniarka, ale ona nie jest potrzebna tutaj. Ona nie jest potrzebna. Ona nie jest potrzebna tutaj, tylko patrzcie. Hop. I hop. O. Zniszczyłem ją, bo tutaj jest fajne miejsce, z tego co pamiętam. Jak budowałem ten domek, to było coś takiego jak chyba tu? Nie. Chyba wyżej. Aha, ja to zabudowałem. Ale tu jest takie pomieszczenie. O, zobaczcie. Tu jest takie pomieszczenie. I tu można na drugą stronę przejść nawet. Widzicie? A tu jest gdzieś drabina. Tylko nie wiem gdzie. O, tu jest drabina właśnie. O, tu jest drabina. I zobaczcie. I tu jest takie nawet fajne miejsce. Takie nawet, nawet. Tylko wiadomo, to jeszcze nie jest skończone, ale no tutaj będzie jego miejsce, nie? Tutaj jest takie fajne, że tu można sobie wejść będzie. A na razie niech on sobie tu chodzi.
Niech on se tu posiedzi. Dobra, ja idę na ten. Przepalić od razu. Nie wiem. To by było na tyle w tym filmie. Do zobaczenia i cześć!